Kilka minut temu sprzed budynku Planetarium Śląskiego w Chorzowie wystartował balon. W tej chwili jest już na wysokości ponad 2 km. Myślę, że za kilka chwil będę już odbierał sygnał z tego balonu, ale na razie korzystam z takiego panelu informacyjnego, który przygotował organizator lotu Włodek SQ6NLN. Tutaj widzimy wszystkie dane na temat balonu, jego położenie na mapie, prędkość wznoszenia, prędkość pozioma, kurs, wysokość aktualna, współrzędne geograficzne i tutaj na wykresach mamy te dane przedstawione. Na wysokości 3 km temperatura tylko 3 stopnie, w sumie niewiele mniej niż na Ziemi, ale wewnątrz kapsuły balonu już 20 stopni, czyli całkiem ładnie. Z przewidywań kierunku lotu wynika, że balon będzie leciał na wschód, na południowy wschód, więc będzie się zbliżał do mnie. Kto wie, może znowu uda mi się wyjechać na podjęcie kapsuły, tak jak kiedyś, dzięki czemu się spotkałem właśnie z Włodkiem SQ6NLN. Link do tego filmu ze spotkania i z podjęcia kapsuły macie u góry. A tymczasem nastawiam odbiornik SDR i będę próbował odebrać sygnał z balonu. Jeszcze kilka słów o tej misji. To jest misja nietypowa, ponieważ powstała w ramach Tygodnia Kosmicznego w Mieście Nauki. To jest strona tego wydarzenia. W Chorzowie odbywały się dzisiaj warsztaty od 9 do 11:30 pod tytułem Budujemy nadajnik SSTV. Warsztaty prowadził Włodek SQ6NLN, a brali w nich udział uczniowie szkół średnich. Najpierw poznawali oni systemy transmisji obrazu i moduły wchodzące w skład tych urządzeń, a następnie zbudowali 6 nadajników SSTV, z których dwa najlepiej wykonane zostały podczepione pod tym balonem i poleciały w stratosferę. Zaraz będę próbował odebrać obrazy z tych nadajników. Podłączam odbiornik SDR i za chwilkę pokażę Wam efekty moich prób odbioru. Do odbioru użyję tego oto odbiornika RTL SDR. Znany, lubiany, popularny i bardzo dobry moim zdaniem. Natomiast antena to ta, którą widzicie u góry na czubku mojego masztu X300 na wysokości jakichś 10 metrów nad gruntem. Balon jest na wysokości około 7 km i leci sobie z prędkością prawie 40 km na godzinę, jednak na południowy zachód na razie. Być może na większej wysokości skręci, tak może być, i poleci na południowy wschód. Tutaj mamy na stronie APRSV informacje na temat położenia balonu i informacje na temat wysyłanych sygnałów. Tutaj ramki APRS, 4FSK, dane.
No i nie ma tu napisane, ale na 144 500 jest transmisja właśnie SSTV z nadajników zbudowanych przez uczniów. Zobaczmy, już widzę, że odbieram tę transmisję. Spróbuję ją zdekodować. Powinniście słyszeć cichy taki dźwięk, cyfrowy dźwięk z tego odbiornika w tle. Do odbioru używam programu SDR Console, a do zdekodowania użyję programu RX SSTV, chociaż można też odbierać to na zwykłym radiu ręcznym przy użyciu wbudowanej anteny. Zaraz zobaczymy, czy w budynku odbiorę tutaj sygnał. Jeśli nie, to wyjdę na zewnątrz i też pokażę Wam. Z bardzo dobrą jakością się dekoduje obraz, mimo że balon jest jeszcze dość daleko ode mnie, jakieś 150 km, to jakość obrazu, jak widzicie, jest bardzo dobra. Ustawiłem w kwaczęgu 144 500, ale tutaj jeszcze wewnątrz budynku nie łapię tego sygnału. Zaraz wyjdę na zewnątrz i spróbuję go odebrać. To jest właśnie ta antena X300, z której odbiór przed chwilą Wam pokazywałem. A teraz spod tej anteny spróbuję na kwaczęgu coś odebrać i zdekodować na smartfonie. Kwaczek ustawiony na 144 500 FM szeroki. Nawet ładnie odbiera. Sprawdźmy, na jakiej wysokości jest balon w tej chwili. Użyję do tego celu strony APRS-FI, która pokazuje wszystkie obiekty nadające ramki APRS. Balon jest pod znakiem SP6ZWR klubu z Wrocławia. Oto i on, tak jak spodziewałem się, leciał początkowo na południowy zachód, ale po osiągnięciu pewnej wysokości, zobaczmy jakiej. W tej chwili jest już na wysokości 17 km i zaczął skręcać na południowy wschód. Spróbujmy teraz zdekodować przy użyciu telefonu. Użyję aplikacji Robot 36. To jest ta aplikacja. Przechwytuje dźwięk z mikrofonu smartfona, więc wystarczy w radiu odtworzyć sygnał i przestawić do mikrofonu w telefonie. Trzeba trochę kręcić anteną, ponieważ balon też się obraca i jego antena nadawcza się obraca względem anteny odbiorczej. Akurat teraz trafiłem na moment, kiedy słabiej to odbiera. Okazało się, że najlepiej mi odbiera radio ustawione anteną do dołu. Ciekawostka. Ale i tak sygnał jest dość mocno zakłócony, niestety. No, warto pamiętać, że to jest daleko. Balon jest ode mnie jakieś 150 km w tej chwili.
Poza tym mikrofon telefonu zbiera też hałasy z otoczenia i no to zakłóca jakby odbiór obrazu. Można powiedzieć, że coś tam odebrałem. Nie będę tutaj dłużej stał, ponieważ pada deszcz, więc nic przyjemnego. Ale na koniec Wam pokażę obrazy odebrane przez odbiornik, który mam wewnątrz budynku podłączony do anteny stacjonarnej. Wszystkie obrazy w przyspieszonym tempie, żebyście mogli sobie zobaczyć, co tam było emitowane ze stratosfery.